Z kim bym najbardziej chciał nagrać odcinek? Myślę, że chyba ze Smartim, bo nie wiem jak wy, ale ja jestem fanem. Let's go.
Powiedz mi, gdzie wystartować?
To ty decydujesz. Tutaj.
Dobra, to chodź na przyjemny.
Ale tak jakby.
Przyjemny. Gdzie jest mapa?
To leci w dół, leci w dół na sklepowo możemy polecieć.
O, na sklepową, to miałem na myśli, na sklepową, no bo ja z wrażenia dzisiaj z tym padem jestem, wiecie? Przepraszam was najmocniej za martowszczyznę, ale ja na klawiaturze grać nie umiem, a co dopiero na padzie.
Profesjonalnie, profesjonalnie. Po prostu lepiej od Kebcia musisz sobie poradzić i będzie.
Nie, no to akurat to wiesz, to nie ma problemu, nie? To żaden challenge, nie? Ej, Masista mam włączonego, czy nie?
Masz, masz, masz. Na 100%, na 100%.
Dobra, dobra. No i jadę z gościem.
<laughs>
Ała! Ej, powaliłem, powaliłem, mam fraga!
Go!
Jakim cudem? I lamę znalazłem. Daj mi lamę.
Jak będziesz miał więcej fragów pod koniec, to zmieniam nick, obiecuję.
<laughs> Dobra. Ej, dobra, ja zaraz biorę następnego.
Tu spokojnie. Tu spokojnie.
Ja pierdzielę, zmisowałem splashem, wyobrażasz to sobie?
<laughs>
Ej, mam następnego zaraz. Leży, leży Bambik. To boty były.
Ty masz już dwa fragi?
Dwa fragi mam. Ej, to jest custom.
Ta, no, chyba. Chyba cię troluję, wiesz?
Kebcio by tak zrobił, menda mała, i bym się ekscytował przez cały odcinek, że fragi robię i że potężnie jestem na padzie, a potem bym powiedział, że to custom jest.
<laughs>
On jest taka, no, menda mała. Ej, ale te ustawienia, co ty mi dałeś, to one są 100% lepsze, imo.
Nie mów. Profesjonalnie, profesjonalne, onalne.
Naprawdę. Szymek, Bambiku, ty zacznij zabijać coś.
No. <laughs>
<laughs>
Dobra, jak ja usłyszałem to od Smartiego, to już <laughs> wiesz, wszystko mogę. Trochę mało.
Dałbym ci dużą potkę, ale nie fragujesz, to...
Nie opłaca się.
Nie, <laughs> nie tym razem. Przestań tańczyć, bo prawa autorskie.
<laughs>
Nie no, to jest za każdym razem jest pod innym guzikiem. Ja naciskam do góry, raz jest ekwipunek, a raz go nie ma. Zaraz się... Dobra, o. Będę... O, wiem już chyba, dobra.
Let's go.
Dobra, mam to. Typ!
Trzymaj. Mój frag.
Nie, nie, nie. Nie, no nie wierzę.
Go.
Dobił mi, no. Cały damage zadałem.
Nie, mój frag.
Nie, to mój, kurde!
Mój frag.
Widziałem go od godziny już.
Nie, mój, mój, mój.
Leży!
Nie!
<laughs> Mamy to! Porobiony. Czemu my na boty gramy? Takie mam pytanko.
No właśnie.
Nie wiem, o co chodzi.
Level wbity masz, ja też w sumie mam.
Ej, nie wiem właśnie, czemu tu boty są same.
Może czempiona masz oszukanego.
Cholera, wczoraj faktycznie się 500 punktów straciłem w godzinę.
Ajajaj.
W godzinę, no, bolało mnie trochę, bo lądowałem na Starka cały czas. Mówię, no w końcu się uda. Nie udało się.
<laughs>
Jezus Maria, bije mnie! Bije mnie! Bije mnie!
Mój, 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 mój. Mój, mój, mój.
Ja leczę się!
No, ty tamto.
Leczę się. Jezus. Dziabnij go, bo... Ty poczekaj, ja zedytuję.
O, no.
O Jezus, edycja to jest...
Co jest?
Dobra, zniszczę tą ścianę. Nie, jak ktoś to widzi teraz, to... O Jezus, edycja to jest...
Co jest?
Dobra, zniszczę tą ścianę. Nie, jak ktoś to widzi teraz, to...
Patrz, bo on spocony był.
No strasznie.
Dziabnąłeś go?
Nie, on mnie zabija, wiesz?
Co? Dobra.
Dobra, nie ważne.
Co? Co?
Dobra, nie ważne.
Co ty za zaklęcia rzucasz? Kogoś zlikwidowałem. Ej!
Nie.
Podoba mi się to! 5-4 fragi mam. Nie wiem, czy się podnosić w ogóle, bo
No nie. Nie opłaca się.
będę miał więcej fragów wtedy do ciebie na pewno.
Ja nie mogę tego odcinka teraz nazwać, uczę Smartiego grać na padzie, no. No. No.
<laughs> To mi się podoba. O, a, bo...
A zrób 90.
Dobra, tylko gdzie mam ścianę? O, super.
Teraz edit u góry.
Dobra. Patrzcie tego edita. Pokczam, co widzowie? No. To było mocne, to był mocne. Takiego szybkiego nawet Mongril nie ma.
Mogli.
<laughs> Kiedyś ktoś Mongril powiedział i tak się przyjęło u mnie, no. Coś zbagowane było. Ja pierdzielę, jaki... Co ja robię na tym padzie? Nie, przerzucam się, ja jestem lepszy niż na...
4 fragi, 1. Jeszcze się wyłożyłem.
To nic, to nic. Jeszcze może ci się uda dociągnąć do mnie tutaj. Tak, no mam nadzieję, nie? No trochę wstyd.
Ale następnym razem musisz ze mną iść, jak walczę, nie? Bo ja nie daję rady.
Dobra. <laughs> Dobra. <laughs> Tylko ja spadnę, pewnie gdzieś sobie kostkę skręcę. No, ja bym się zabudował normalnie, ale... No i dobrze, no i fajnie, no i se walcz z nim teraz. Ja idę do strefy jak coś, do zobaczenia.
Papa.
Miłej zabawy ci życzę tam.
O nie!
O, drugi Kebcio, drugi Kebcio. Jak coś widzi do atakowania, to musi strzelić.
Ale to samo strzelał.
O, a tu kulturalnie, na kutabandzie można było od razu. Ej, ale powiem ci, że miałem taką sytuację, że on był tam do góry, nie?
No.
I ja nacisnąłem to L2 i tak samo sam mi celownik poleciał. Fajne to było uczucie. Nie wiem, czy tak mogło być, czy nie, ale w każdym razie miałem wrażenie, że poleciał sam celownik.
No to jest skill, to jest skill.
Czytanie gry tak zwane, no.
Tak, dokładnie. Gra w ogóle nie pomaga.
Daj, a widzę chłopa. Tam, już ci zaznaczam, czekaj. No nie, na prawo bardziej był, ale... Gdzieś tam, no drzewo chyba.
Na prawo? O, widzę. A dwóch to jest. A dobra, lecę i tak. Elo. Gdzie oni są?
Gdzie są to? Ała! Ej, przy mnie! Jezus Maria! Jezus, ja nie wiem, co się stało, nie widziałem go w ogóle. Mierzę L2, nie celuje mi. A wszyscy mówili, że to samo strzela. Nie masz ammo do pompy już jak coś.
A!
No, to może być delikatny problem, ale to malutki problem. Możesz zejść na dół i tam jest moja pompa niebieska.
Wziąć kartę.
I tam jeszcze ze cztery...
Smarty to...
Ładnie, no ładnie.
<laughs> Nie, bo on tu idzie.
I trzy amunicji, no. I idzie, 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 no.
No nie.
Uważaj, też macy kończą się. Ja się będę coachował na tym padzie, to jest dobre, no, to jest moje zadanie.
Nie ma co.
Ładnie!
Nie.
No i prawie.
No moje L2. Nie.
O kurde. Ostatnia amunicja.
Ładnie, ładnie, masz go, masz go, ostatni!
Nie!
Dobrze!
MK. 4 ammo!
4. <laughs> Co tu się dzieje? Nie, przejął? Kurde.
O kurde.
Jak ty budujesz w ogóle na tym padzie? Po kostkach mu, po kostkach nie będziemy chodzić, pamiętaj. Widzisz?
O kurde.
Wystaje mu, no. Kurde.
A no to.
Nie no, emocje są, powiem wam, ja na to patrzę, ale nie wiem, co się dzieje, nie wiem, każdy się boi podjechać.
<laughs>
Każdy się boi podjechać. To chyba i co?
O!
No i no właśnie, no trzeba było tak od razu, nie mogłeś? Ja się kawusi napiję, o, elegancko. Mi się podoba taka rola w zespole, coś.
O.
Mogę siedzieć i kawusie pić.
Masz ciągle więcej fragów.
Tak, nadal.
No już jest.
Ja widzę, że ty robisz wszystko, żeby mnie nie podnieść, widzę to.
Jak nie podnieść? Nie, nie.
Widzę to, normalnie to widzę, widzowie też widzą.
Ja po prostu tak gram, Smarty, nie wiem, że no nie mogę, dobra, debilem jestem, elo.
Tak, tak, no. Dobra. Dobra, wracam do gierki, zaraz. Fraga czas na jakiegoś.
Powodzenia z lutem. Ja ci nie dam nic.
Zaraz Skybase będzie robiony. Co?
Że ja cię pouczyłem. Jak zaczniesz teraz Skybase'a, to będzie go widać.
No nie, to zrobiłbym jak Kebcio.
No i kto cię pouczył? Że ja... No.
Jak Kebcio by zrobił, masz rację, no, to tak nie można. To tak nie można.
Za dużo z Kebciem grasz już.
Ej, no gdzie jest last?
Dobra, nie szukaj go. Nie ma, nie musisz.
Jezus, widzę go! Widzę go!
Zostaw go, Smarty, bo się narażasz.
Nie, no.
Nie.
Zostaw go! To biedny Bambik jest! On ma rodzinę, znajomych, przyjaciół.
Ja mam swój nick ukochany.
Ej, zabiję go, zabiję go.
Nie. Nie, jest! Let's go, go!
Nie, no nie!
O, nie!
Nie, no nie!
Nie zmieniam niku. Matko boska.
Nie, no to... Nie, oszukane to było. To był podłożony custom, to był wszystko, widzu. To był podłożony custom, ja...
Ja pierdziu.
To był podłożony custom, ja od początku wiedziałem.
Ja pierdziu.
Takie bambole się trafiły, że to szok. Ja naprawdę mam wątpliwości, czy to była normalna gierka w tym momencie.
<laughs> No, miałem więcej fragów, jest git.
To teraz tak. To przegra, ten kupuje gifta Toksikowi.
Nie. Na jakiś słuszny cel. Na jakiś słuszny cel.
Dobra, to ile na zwierzaki jakieś?
No jakie zwierzaki? Kolegów z branży zbierajmy.
Ale no mówiłem na zwierzaki, to streamerów Fortnite'owych miałem na myśli, no.
No, no.
Żartowałem! Żartowałem spokojnie! Ja też Fortnite'a streamuję.
Oj, dopiero.
Nie no, bo mnie zwyzywają w komentarzach. To był żarcik tylko taki, no. Ej, wiesz co, bo ten...
Wyskoczyłeś.
Przez przypadek spację nacisnąłem.
Dolecisz, dolecisz, dolecisz. No spokojnie.
Dolecę, no.
Nie stresuj się.
Tak.
Łatwo.
Ja wiem, ja wiem.
Nie, nie trafiłem.
Byłoby przykro, gdyby ktoś go dobił z kilofa.
A, no kto tak?
Kurde, prawie, prawie, no.
No. A co ja ci pomagam?
O, Bordo! Bordo, pomocy!
GG? GG? GG?
No bo on... Kevlar pistolet ma na daleko. Ja nie mogę się budować. Dziabnij go tam ino raz. No i wszystko. On ma 2 HP. No i wszystko, widziałeś?
No i elegancko. I co, wziąć twoją kartę czy?
No, jakbyś capnął tam po drodze, jakbyś szedł, to... No cóż, nie wiem, co się stało, bo ja nie spodziewałem się, że on będzie miał aż tak potężną broń, jak ten pistolet zielony.
Spokojnie, to tak jak będzie jak w pierwszej grze. Ja najpierw zrobię fragi, a ty później.
Dobra.
No, no, umówmy się to.
Podoba mi się to, no, dobra. Okej, fajnie. Nie, tu ja jeszcze kawusie mam, także...
Co? Telefon? A telefon niewygodny.
Ej! Masz... Co? Nie, no takie boty to się nie liczą te fragi. Boty to się nie liczą te fragi. No przecież on się nie ruszał nawet.
Ruszał się. No ale czy on nie miał macu?
To bot, no bo to bot był.
Smarty, oni dłużej od ciebie żyją, ja bym nie wyzywał.
No też racja.
No. Niemiłe to było.
Dobra. Nie, no takich, to są przeciwnicy?
Tak. No i mam...
Przecież chodzący ekwipunek był po prostu.
<laughs> Ja gonię z łydkami Kebcia.
To jest niemożliwe, to jest nierealne. To nie jeden próbował.
<laughs> Nie wiem.
Kulturyści Arnold Schwarzenegger też ostatnio pisał, jak on to zrobił.
Dobra, walnę tutaj raz go w oko. Pyk, i co? Nie trafiłem.
No kto by się spodziewał?
No, <laughs> a masz dzięki.
<laughs>
Co ty budujesz? Matko boska, się zestresowałem.
Ta. Ta. Widziałeś jak szybko?
Ja się, coś mi się nie zgodziło, że ty budujesz.
Nie no, nie wierzę, no obraża mnie.
Daszek postawił.
A wiesz co ja mam?
No.
Bandażownicę.
No i walnij mnie raz, proszę. Proszę.
Dobra.
Dawaj. Nie, Smarty! Co to było? Dead?
Co? Ej, faktycznie, no nie.
Ale to jest cały skład. Ej,
Jezus! Przestań mi rodzinę prześladować!
to źle brzmi, jak ja to mówiłem. Nie to, że coś.
Nie no.
Nice.
Czemu mnie taki Bamboleiro atakuje? A to nie Bamboleiro. Ja nie wiem, z tym padem to jest tak, że raz działa, to L2 raz nie.
Nie. No nie.
Szymek. No nie, ładnie ci poszło, ładnie ci poszło, no.
No nie. No nie. No ale to...
Jeszcze mniej likwidacji miałeś.
Jak? Dobra, okej, okej.
Mniej
Złoty nauczycielka. Widać, dobrym nauczycielem jestem. Dostałem złotą wersję nauki. To znaczy...
No, ta.
No.
Idę wysłać streamerowi donate takiego.
A, nie, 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 musimy wybrać tutaj teraz. To ja już tutaj wchodzę.
Aha.
A ja wiem chyba do kogo. No, jakiś mały, mały, mały youtuber widocznie.
Dobra.
Widocznie.
Dobra, dobra, dobra. Jesteś Bambik gorszy od Kebcia bym dał.
Dobra, okej, okej, okej.
Dobra. Poszło, poszło.
Mam.
Dobra.
Poszło, zaraz będzie ten donate.
Zobaczmy. Ale pro player na klawie tutaj. Jak Mongraal, jak Mongraal.
Ta, no, Mongrel, no.
Zmotywujcie mnie.
Dobra.
Co jest?
Nie, to jest...
<laughs>
Nie, nie, nie.
<laughs>
Nie, bez przesady.
Co? Bez tak jest.
No jak?
Bez przesady.
No nie, no faktycznie, no nie można być gorszy Bambikiem od Kebcia.
Jak od Kebcia?
Smarty, czemu wysłałeś
No i dobrze.
Smarty poćwicz.
donata Rafie? Ej, Rafie, Rafaeloksowi.
Pozdro Smarty.
Co? Nie,
Smarty, poćwicz.
Pozdro Smarty.
bandyto ty.
Pozdro. Nie.
Dobra, to taki wspólny komentarz miły.
I ja stąd spadam.
Jaki napisać?
Dobra.
O, wspólny donate.
Dobra, mamy gościa pod sobą.
Jak miło.
Dzięki SmartyBot.
Smarte bot, nie.
Pozdrawiam, życzę powodzenia w
Pozdrawiam.
O, nie zapomniałem się dopisać.
GMC Kona, ja nie umiem. I Szymi mi wbił, więc...
Kurczę.
Nie, nie wierzę.
A, no wiadomo, że Szymi ci wbił.
Nie, no.
Myślałem, że kebab ci wbił, a to Szymi jednak.
<laughs>
To nie było tak. Ja sam wbijałem. Nie.
Wszyscy tak mi piszą. Ja jestem pokrzywdzony, ja sam... Dobra, ja wam udowodnię, ja wam udowodnię. Skopiuję od Szymiego serię, wbijam czempiona w 12 godzin i normalnie wam pokażę, jak się czempiona wbije przez Bambika. Zobaczycie to wszystko.
To, tak, no, dziękuję bardzo, Smarte, tutaj.
Żegnamy się chyba, co? No. Ja również dziękuję za zaproszenie.
Dobra lekcja była, chyba udzielona.
Dziękuję. No, to myślę, że będę się przerzucał na pada powoli. Bo sami widzieliście, że jest potencjał, bardzo dobrze mi idzie, no.
No. No.
<laughs>
Jasne, Smarte, jasne.
No nic, żegnamy się. Dzięki jeszcze raz, Szymi.
Pa, pa.
Na razie, cześć.
Pamiętajcie, do Smartiego linki tam na dole.
Zapraszam, zapraszam.
Dobra, tak.
Papatki.
Tak.